Witam, jedziemy z farmazonem. Tak więc tak. E, Gaza, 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 Gaza. E, no teraz, teraz ponownie rozpoczęła się tak jakby słowna przepychanka albo niesłowna przepychanka odnośnie tego, że a może Izrael zajmie miasto Gaza, tak? No bo e, to zawsze przez te dwa lata tej wojny starałem się podkreślać, gdzie ta wojna de facto się toczy, z kim, w jakich miejscach, e, po to, żeby po prostu tak jakby e, te wszystkie niuanse wyjaśniać, no bo te niuanse stanowią wartość polityczną, tak? Czyli że miasto Gaza to jest e, miasto zamieszkiwane głównie przez autochtonów Gazy, czyli ludność, która no, no niewiele ma wspólnego z uchodźcami, tak jakby no, inaczej żyje w domach, ma własną posesję, ma jakoś tam to wszystko gospodarcze jakoś idzie. Oczywiście podejrzewam, że uchodźcy tam przyjeżdżają do pracy albo ten, no teraz też duża część tych uchodźców się naturalnie przeniosła też do, do miasta Gaza, no bo obozy zostały zrównane z ziemią, tak? To, to są to, to, to co tak jakby widzimy. Ta wojna tak właściwie no, w siedemdziesięciu procentach toczyła się w obozach dla uchodźców, tak? Samo miasto Gaza, no, no tam gongi były, tam jakieś tam działania były, ale no, no, no nie. Teraz tutaj jest kwestia podstawowa, dlaczego tej wojny w mieście Gaza nie było. Miasto Gaza, wedle różnych szacunków, jak to teraz tam jest, od trzystu do ośmiuset tysięcy ludzi nawet tam może być. W związku z tym, że tam są autochtoni i też rządy autochtonów, powiedzmy to w ten sposób, Hamas miał dość mocno ograniczone, znaczy Hamas był instytucjonalnie i w ogóle całościowo, no ale e, tak jakby no te mariny plus, plus kurorty i tak dalej, no to to raczej nie dla nich to było, no bo oni siedzieli w obozach dla uchodźców, tak? To, to, to jest jedna z takich dobre, do, do, dobrych rzeczy w Lewancie jest to, że każdy siedzi u siebie. Natomiast no, tak jakby co z tego zajęcia miasta Gaza i dlaczego to miasto Gaza nie było tak jakby objęte całym tym dewastacją wojenną, no to, no to to jest wpływ między innymi na to, że obecność Hamasu tam nie była aż tak duża. Po drugie, Istnieje cały czas ten dylemat, co z tą Gazą dalej zrobić. No i skądś, jeżeli już tutaj mowa o jakimś lokalnym samorządzie, o tym, to, to co Netanjahu tak właściwie powtórzył w ostatnim czasie i to, co, o czym była mowa od samego początku w sumie, no to ten lokalny samorząd to by musiał być właśnie z nie uchodźców, no bo oni są Hamasem, albo też jako, że uchodźcy to też nie za bardzo są tutaj do gospodarowania, tylko właśnie elity plemienne, klanowe i tak dalej. No to to nie wiem, ale w dużej mierze podejrzewam, że, że, że to oni mieszkają w Gazie. No przynajmniej największa część, która, reprezento- która by reprezentowała te elity. Te elity oddolne. Więc automatycznie tutaj mamy jakiegoś potencjalnego partnera do rozmów. W trakcie przebiegu tej wojny no, te elity tak jakby się zaktywizowały w kilka sposób, to w, w kilka sposób, to znaczy no tak jakby no, nie miały żadnego wpływu na to, czy Hamas będzie tutaj atakować siódmego października i co z tego wszystkiego wynika, to, to, to jest tak jakby inny temat, no bo to jest sprawa wielkiej, wielkiej polityki, tak? To tu nie mają na to wpływu. Natomiast no jak latem zeszłego roku, czyli w pier- zanim był, czyli tak jakby no, był pierwszy, pierwszy, w pierwszym roku tej wojny, no to przez dłuższą część, no te elity tak, tak jak właściwie były zupełnie na uboczu. A latem zeszłego roku była taka głośna sytuacja, że jak tak właściwie ta wojna w Gazie, no znowu, bo to tak ta wojna tak się toczy, tak nie wiadomo po co, gdzie, jak i tak dalej, ale to, że działania wojenne tak właściwie w ogóle wygasły na rzecz tego, co się działo w Libanie, to elity Gazy tak, tak jakby zwróciły się do Hamasu e, po to, żeby ukrócić bandytyzm, który się pojawił, tak? No bo z, to, to, to e, Gaza to nie jest Korea Północna. E, Hamas tak właściwie tutaj e, ma swoje szababi. No i też oczywiście jest hołota, która, którą część jest jakoś powiązana z Hamasem, część nie. No i też sytuacja jest taka, jaka jest, no, bezprawie, bez tak jakby ten, no to powoduje to, że po prostu bandy powstają, prawda, i e, rabują, e, szabrują i tak dalej, i tak dalej. Więc to Hamas miał wziąć, e, robić porządek i ich latem, latem i jesienią zeszłego roku to było widać, że Hamas po prostu wyszedł, na ile tam oczywiście mogli wyjść i po prostu kijami, a i też nie tylko, przywracali porządek.
Później była kwestia taka, że po wyborach amerykańskich no, był temat zawieszenia broni. Ten temat zawieszenia broni oczywiście powstał na początku tego roku. Te zawieszenie broni formalnie zostało, no, było do pierwszego marca. Wtedy też mieliśmy coś, co tak właściwie z punktu widzenia Netanjahu było koszmarne. To znaczy to, że właśnie w mieście Gaza, jak i też w mieście Han Yunis, nie obozie, ale mieście, i w tam Deir Balah, tak, no to po prostu Hamas wyszedł i na eleganckich Toyotach, tak, tradycyjnie pick-upach sobie przejeżdżali przez miasto w nowych mundurach, o słusznej wadze, w kominiarkach. Co też zwracam uwagę na te kominiarki z tego względu, że no jak masz długą brodę, no to kominiarki nie założysz, tak, no bo to będziesz z takim gulem chodził, tak. No więc, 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 więc podstrzyżeni, ogoleni, tak, to, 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 to oni, to, to Hamas tak właściwie pokazuje cywilizacyjnie swoją wyższość wobec tego, co jest w Syrii, tak, no tej, tej hołoty, tak. Zresztą to są kuzyni de facto, ale no jednak tutaj, tutaj lata jednak kontaktów z cywilizacją jednak tutaj jakoś, jakoś też wpłynęło na Szababi Gazy. No i ten, no i po prostu tutaj się pokazali, no to wszyscy, nie wiem jak to powiedzieć, no to, to po prostu z laczka strzelili w Izraelu, tak? No po prostu to, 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 to była takiego pierdolca dostali, jak to widzieli w telewizji, że po prostu głowa mała. No bo oczywiście Hamas miał być zniszczony, tak? A to okazuje się, że Szababi sobie jeździ i w ogóle wszyscy się cieszą i, i co, co więcej Filistini się cieszą, tak? Wychodzą i się cieszą, klaszczą Szababi Hamasowemu, no i tutaj Al-Mukawama, no wszystko jest w porządku, tak? Czyli że tak jakby wtedy jeszcze było przeświadczenie, o którym też, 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 też to mówiłem w mediach, no odnośnie tego, że no po prostu będzie to samo co zawsze, tak? Czyli że system rundowy. System rundowy pod tytułem takim, że to zawieszenie broni e, się może przerodzić coś, w coś więcej, to że po prostu ta wojna się zakończy, no i Hamas de facto ją wygra, tak, to, tą wojnę. No bo generalnie Hamas jest, Hamas jest tą wojnę wygrał. Niezależnie, niezależnie jak na to patrzymy. I, no i też wtedy Hamas zrobił coś, co było po prostu no, absolutnie, absolutnie wybitne z ich punktu widzenia. W ogóle to, znaczy no, na, znaczy no nic nie wymyślali, tak, no ale, ale tutaj e, sytuacja była po prostu na tyle, na, po prostu na tyle skomplikowana, ale, ale tutaj po prostu, no, nie wiem, czy pamiętacie, jak e, no były, w, znaczy zaczęli budować sceny, tak, orkiestra, tutaj chór, No bo Hamas jest śpiewający, tak, kalifaciarze w Syrii nie są śpiewający, znaczy oni tam mają te swoje naszydy takie ła, ła, ła. Bez, bez muzyki można powiedzieć. No a Hamas to, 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 to jednak też e, tknięty przez cywilizację i, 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 i no to mają naszydi te takie fajne, takie, takie i z melodią, i śpiewne, i w ogóle ten. E, więc, więc no to zaczęli po prostu robić takie eventy, że jak zwalniali tych zakładników, tak, no to, no to pod takim eventem, to znaczy i balony były, i wszystko było, tak, i nawet były zaświadczenia, tak, że kto tam ile przesiedział, tak, państwową tam pieczątka, podpis, nawet Abu Obeida, tak, czyli kultowy rzecznik Hamasu się pojawił na, i osobiście wystawił takie te, jak tam się ten Abu Obeida pokazał, no to, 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 to było widać, że no to, to też ma taki, też go tam głód w żaden sposób nie, po prostu nie dotknął. No i to były takie eventy po prostu, to, to w Izraelu też z laczka strzelili, no co to jest, tak? No co to jest? <laughs> No, a to, to wszystko było zorganizowane, tak? Wszystko elegancko zorganizowane, prawda? Przekazywali tych ludzi e, Czerwonemu Półksiężycowi, czy Czerwonemu Krzyżowi, już nie pamiętam, no i po prostu no, był, był transfer, tak? No okej, dobra. Wszystko ten. Oczywiście było też pewne zakłócenia, no bo też to nie jest tak, że ten Jaser siódmego października tylko i wyłącznie pochwycił Hamas, też te inne bandy też, też to miały, ale Hamas na siebie wziął odpowiedzialność polityczną za tych ludzi, tak? Czyli, że na przykład jakby jakieś brygady, jakieś tam Jaish al-Islam, al-Filistini, by tam na przykład jakiegoś zakładnika zabiły, no to, to Hamas by za to ponosił odpowiedzialność, chociaż oni z tymi brygadami de facto nie mają nic wspólnego, tak? No bo też Hamas nie jest monopolistą, tak? To też jest taka przypadłość świata islamu, gdzie każdy sobie może założyć partię. Jeżeli będzie w tym, nie będzie robił nic antyislamskiego, no to tą partię może prowadzić. To to nie ma jakiejś takiej dominacji, nie musi być. Hamas jest po prostu w związku z tym, że jest największą, ale nie jest jedyną ugrupowaniem. No i Hamas wziął odpowiedzialność ten. No i też, też widzieliśmy to, że jak inne partie, a to islamski dżihad jak tam zwalniał, no to to już nie było tak kolorowo, bo, bo tam hołota chciała też i e, linczować tych zakładników, którzy tam byli przekazywani przez, przez Czerwony Krzyż. No i to też było takie, w ogóle o co chodzi, tak w ogóle. No to też, to tak jakby Izrael chciał, Izrael, Izrael taki wizerunek chciałby pokazywać światu, a nie tych uroczystości, tak, z dokumentami, balonikami i z chórem, tak, no tego, tego to nie chcą. Tak, ten wizerunek, który islamski dżihad za, za, zaprezentował. No i później oczywiście Hamas też miał skuchę, tam pomylili ciała, trumny, tak. A w ogóle później jeszcze chcieli, już nie wiem, na czym temat stanął, czy, czy, domaga, czy domagali się zwrotu tego, tych, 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 tego, tego ciała, co tam się pomylili, już tam nie wiem, no ale generalnie pierwszego, pierwszego marca nie było przedłużone zawieszenie broni. Tak to trwało do osiemnastego marca, osiemnastego wojna znowu ruszyła. Wczoraj zresztą dwa gongi poszły z, z Gazy na, znaczy z Gazy na Izrael, oczywiście tam Izrael, tamten. No ale chodzi teraz przede wszystkim tak, Netanjahu mówi o tym, że no nie da się zniszczyć Hamasu bez zajęcia Gazy. Oczywiście tutaj to, to analogicznie rok temu to była kwestia bodajże chyba Han Yunis czy, czy Rafah, już nie pamiętam, ale też były takie dyskusje, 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 dyskusje. Teraz ja podejrzewam, że kwestia Gaza City, tak, no to to jest w dużej mierze jakaś reakcja na, na politykę zewnętrzną. To znaczy to, czy będzie uznanie Palestyny, czy też, czy też nie będzie uznania Palestyny, tak? We, we wrześniu ma być to posiedzenie, więc Netanjahu w pewien sposób albo teraz może to tak jakby e, uspokójcie się, bo weźmiemy Gaza City, tak? No, moim zdaniem to nie zrobi żadnej różnicy, tak? I tak, jeżeli popatrzymy na media, to na media, znaczy tak ten, to i tak tego nikt nie wie, że to jest w ogóle jakaś Gaza City, tak? Gaza to Gaza, tak jakby całość, tak jakby już jest tą mitologiczną, tak? Więc, więc Gaza City tak jakby jak, jak Izrael tak właściwie teraz mówi, że no, chcemy zniszczyć Hamas, zakładnicy zostali przetransportowani, czy tam część zakładników została przetransportowana do Gaza City, no teraz właśnie musimy zrobić orkę Gaza City. I wydaje mi się, że to jest pewnego rodzaju obserwacja, to znaczy no, być może, znaczy, być może znaczy decyzja jest podjęta. A gdzieś widziałem w izraelskich mediach, że dali sobie termin do siódmego października. Tak, tutaj też, też, też w izraelskich chyba aż gdzieś tam poszedł też jakiś komunikat od Netanjahu, że wojna się zakończy sześć miesięcy po tym, jak Gaza City zostanie zajęta, tak? E, czyli jeżeli do szóstego, do, dajmy na to, że do siódmego października, październik, czyli na wiosnę przyszłego roku wojna ma się zakończyć. To jest co wydaje mi się dość mocno o, prawdopodobne, biorąc pod uwagę to, że chyba będzie to wojna zakończenie na tych wszystkich różnych odcinkach, to znaczy Irańczycy wykazują coraz większe rozumienie rzeczywistości, bo tu bez żadnych, bez żadnych złośliwości mogę powiedzieć, że ich naprawdę brakuje. Tak, ich naprawdę brakuje. Każdy powinien mieć udział w swoim torcie, a ich naprawdę brakuje. W Libanie się zaczyna proces rozbrajania Hezbollahu, zobaczymy, co z tego wyniknie. No do końca roku też tam coś tam mają mieć, no czyli że wiosna przyszłego roku też będzie tak jakby decydująca, czyli że wiosna przyszłego roku e, może doprowadzić do tego, że skończy nam się ta wojna bliskowschodnia.
Znaczy skończy. Znaczy, no tak nam się na tyle, na ile już to wszystko będzie. Znaczy to, że już tak jakby chyba ten etap by się już zakończył, bo już, bo już, bo już nie ma jakiegoś tego. Jeżeli by się zakończyło to na wiosnę przyszłego roku, no to podejrzewam, że na jesień przyszłego roku był, byłby pokój Izraela z Syrią. No tak mogło, mogłoby być. Natomiast, natomiast z drugiej strony też jedna rzecz, która, której nie będę rozwijał, bo się, bo, bo ten, ale ja to jak jakoś tak intuicyjnie widzę i czuję, że, że chyba wojna, wojna w Gazie zakończy się wtedy, kiedy wojna na Ukrainie. To, że po prostu Trump może zrobić po prostu dublet, albo w ogóle e, trebel, tak, potrójną koronę, jeżeli jeszcze mu tam Iran, Iran, Iran tam się ostatecznie jakoś, jakoś sformalizuje i że to będzie naprawdę w tym samym czasie albo w bardzo szybkim czasie. Tak? To, to, to by było po prostu showmaństwo, tak? No bo przecież mieliśmy ostatnio też azersko-ormiański układ, no, robi wrażenie, ale, ale tutaj, tutaj taki trebel czy taki dublet to by był naprawdę no, gong globalnej wartości, tak, totalnej wartości. Oczywiście ja tu nie mówię o żadnej sprawiedliwości, nie znam się, znaczy nie wypowiadam się na tematy europejskie, ale, ale poprzez to, co się dzieje na Bliskim Wschodzie, to, to ja wcale się nie dziwię, jak pewne rzeczy po prostu zostaną za, za po prostu no, stworzone na, na gruncie ukraińskim i europejskim, no bo tak jest po prostu i tyle. Tak jakby Trump, Trump jakoś, jakoś tak te farmazoniarstwo. Znaczy no jest po prostu zwykły układ sił, to, to wszystko, tak, zwykła relacja sił. Kto silniejszy od słabszego, kto zaradniejszy od głupszego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Teraz, teraz taka ciekawostka, w ogóle obserwuję to, jak media amerykańskie, przez jakie jest trzęsienie ziemi w mediach amerykańskich, gdzie, gdzie po prostu wywalają wszystkich tych z late shows, Howard Stern znaczy, znaczy, znaczy został wywalony i w ogóle tak jakby te legendy tak właściwie rozrywki show biznesu i no, no generalnie też i mediów po prostu, po prostu albo są już zwalniane, albo, albo ten, no bo no, komercyjnie po prostu ludzie tego nie słuchają, tego nie oglądają, no to po co w ogóle ten, a pieniądze jakie tam po prostu były, tam jak Howard Stern sto milionów dolarów za po prostu e, za rok, tak? I jeszcze do tego miał ekipę dziewięćdziesięcioosobową do robienia, do robienia programów radiowych, poranków radiowych przez trzy dni w tygodniu. Coś niesamowitego, tak? A, no, a słuchalność tego była totalnie niższa niż, niż, niż nie wiem, to co, to, to, co tam robią inni podcasterzy. Oczywiście, a poziom tak właściwie okazuje się, że ci podcasterzy e, YouTube'owi, czy też, czy też Spotify'owi, no to po prostu o wiele wyższy, tylko no jest różnica taka, że e, jakaś tam celebrytka, tak, To nie, czy, czy Hillary Clinton nie przyjdzie do, do No Name'a albo Name'a, który ma tam kilka milionów subów, tylko, tylko przyjdzie do Howarda Sterna, tak, no bo Howard Stern też krzywdy nie zrobi. I dlatego też wyleciał, no bo jak Howard Stern wcześniej był, tam się śmiał z murzynów, czy tam L G B T, no to, to, był, to był lubiany, tak, ale zmienił poglądy, no to, no to okazuje się, że tego nikt nie chce słuchać, tak. I tam na Hillary Clinton daleko nie pojedziesz. To jest, to jest, to jest, to jest, to jest, to jest o tyle ciekawe, no bo to też nie pozostaje wpływu na to, co się będzie dziać w najbliższych latach, jeśli chodzi o odcinek europejski, też bliskowschodni, chociaż Bliski Wschód troszeczkę inaczej działa, ale, ale też nie pozostaje na to wpływu, tak? Znaczy ja nie mogę tu powiedzieć, że nagle okaże się, że Vox Populi po prostu nagle się stanie tutaj jakimś tym, ale, ale to, to, no, to na pewno będzie o tyle istotne. Gaza jest częścią tego wszystkiego, tak? To znaczy Gaza jest e, tak jakby tym taranem, który rozwala porządek światowy, no i tak jakby, e, chociaż ja tu nie widzę, tak właściwie ja tu widzę raczej, jeżeli chodzi o odcinek amerykański, ale też i europejski, że raczej jest dwugłos, znaczy w sensie nie dwugłos, tylko że jest jednogłos e, tu i tu, tak? Że, że tutaj nie ma czego komentować, nie ma czego e, polerować, nie ma czego bronić, nie ma czego w ogóle ten, no, natomiast, natomiast no, Gaza będzie miała swoje konsekwencje dalsze i o wiele, i to w każdym etapie, medialnym również, tak, medialnym również. Tak więc tak, no wracając jeszcze na chwilę do Gazy. No Gaza ma, oczywiście była bombardowana wielokrotnie. No ale, ale tu raczej chodzi o tą orkę, to znaczy szukanie podziemnych tuneli, wysadzanie osiedli, wysadzanie domów, ten, tam w przeciwieństwie do obozów dla uchodźców to Gaza ma zróżnicowaną, ma bardzo elegancką promenadę no, na światowym poziomie, więc podejrzewam, jak się tam zacznie cokolwiek w Gaza City, to się trollstwo uruchomi, że tam tutaj już nieruchomości tutaj pod, pod promenadę, znaczy pod tą rivierę się robi. No, no, lepsza riviera jest w Syrii, tak, na wybrzeżu, bo tam od razu masz i, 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 i plażę, i góry od razu, tak, no to, to jest lepsze niż, niż Gaza, gdzie masz e, piękną plażę oczywiście, ale i później pustynię, no bo ten, no, znaczy pustynię, no albo masz płot, no, no to tak, tak ten. Natomiast e, istota jest taka, że e, jeżeli chodzi o Gaza, Gaza City, to, to po prostu, no, no, czy zostanie przeorana? No, no najprawdopodobniej, jeżeli dojdzie do tego, że Izrael po prostu będzie chciał to, no to przeora Gaza City. E, tam są zabytki, znaczy tam jest meczet, tylko że ja nie wiem, czy te zabytki w ogóle tam jeszcze stoją. Znaczy chyba, chyba ten meczet, gdzie jest e, grób dziadka Mahometa stoi, chyba, chyba on stoi.
No nic, no tam jakaś tam przestrzeń historyczna jest, tylko że oczywiście w Gaza no to jest wiele tysięcy lat historii. Najgorsze jest to, że jak to przeorają, to pewnie mimo, mimo, mimowolnie też zaorają wykopali, jakieś porządne wykopaliska i, i, i inne, inne rzeczy, no bo to wszystko wiadomo jest tak jakby poziomowo, znaczy w sensie e, dzisiejsi ludzie żyją na tym, co w głąb ziemi jest wiele tysięcy lat, tak, więc, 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 tak, więc to i tak zostanie to e, przez te, no właśnie, Hamas mógłby, kurde, właśnie przez te ich ichniejsze metro, no to, to, to też ile zabytków musiało tam, e, a może, a może to sfinansowali, to, to jest w ogóle ciekawy, ciekawy temat. Tunele i, i kradzież, kradzież, kradzież zabytków, czy też, czy też ten, no bo jednak dużo jest takich, co to jakieś fenickie wazy, znaczy fenickie, no Fenicjanie tam, tam, tam dopływali, filistyńskie, tak, wazy greckie jakieś w ogóle ten, no to, to przecież, przecież to, to, to była cywilizacja. Tak więc tak, tak więc, tak więc tutaj nam się tak jakby rysuje coś, co ten, no oczywiście ludność palestyńska miała być ganiana od, od sasa do lasa. Um, mam nadzieję, że Watykan coś tutaj będzie, chociaż, ale ten, ale chodzi o to, że w Gaza City to już, to już jest tam mała społeczność chrześcijan z tym, tym kościołem Poli Porusa, tak? I, i mam nadzieję, że tutaj będzie jakaś interwencja, że, że, żeby przynajmniej to jakoś oszczędzić, no chociaż wiemy o tym, że nic nie zostało oszczędzone, tak? To już, to już w, w, no, zniszczenia są, więc, więc tak, no tutaj, tutaj, tutaj um, tak jakby, no też mówi się o tym, że, że mają być jakieś strefy takie, znaczy ja tutaj, no to, że w niedalekiej przyszłości będą jakieś takie jakby punkty filtracyjne e, dla ludności palestyńskiej, to, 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 to temu się trzeba by było przypatrywać z tego względu, że e, na podstawie, no to nie jest tak, że dwa miliony ludzi można przesłuchać i wywnioskować, kto jest z Hamasu, tylko po prostu te dwa miliony ludzi po prostu w jakichś systemach i oni doskonale wiedzą na podstawie tych wszystkich innych rzeczy tajemnych, to, to że kto jest z Hamasu, kto nie jest. To, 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 to jest o tyle, o tyle istotne, że ta wojna ma takie e, zalążki e, skynetowe, tak? Skynet, czyli, czyli, czyli to, co w Terminatorze było, że, że kiedyś tam sztuczna inteligencja wypowie ludzkości wojnę, tak, i wyniszczy tę ludzkość, tak? No to, no to ja tutaj akurat W, te, w, tej, w tej Gazie, a przynajmniej w, znaczy w tej wojnie generalnie ten, ten, te zalążki tego Skynetu to, to pracują. Zalążki albo już jakiś tam rozwinięty ten Skynet pracuje i, i dlatego też tej wojnie trzeba się przypatrywać, że, że, że to jest coś o wiele więcej niż um, tak jakby jakieś odniesienia, które, które są znane w historii. Dobra, dziękuję.